W swoim życiu miałem dwa sny prorocze. Pierwszy był taki, że stałem przed polem minowym. Widziałem, że to jest pole minowe i nagle pojawił się człowiek w kapturze, którego twarzy nie widziałem. W ręku trzymał taki kij pasterski i mówi do mnie: chcesz zobaczyć, jak przejść przez pole minowe? Ja mówię: tak. I on mówi: to idź po moich śladach. I ten kij pasterski, który trzymał w ręce, położył tak równolegle do podłoża, także trzymał w dwóch rękach. I szedł. A ja szedłem za jego krokami. Cały czas myślałem, czemu on ten kij tak dziwnie trzyma. I kiedy przeszliśmy na drugą stronę, ja powiedziałem do niego: a czemu trzymałeś ten kij? Wtedy on się odwrócił, ściągnął kaptur, zobaczyłem, że to jest Jezus i mówi tak: żeby pokazać ci, że w życiu najważniejsza jest równowaga. I to było ważne przesłanie i jest ciągle ważnym przesłaniem. Nie chodzi tylko o tą równowagę, którą staram się zachowywać w nauczaniach, ale też o równowagę, że mam tendencję do pracoholizmu, więc muszę też na to uważać. Kilka razy byłem temu nieposłuszny i zawsze odbijało się to w moim ciele. Więc to był jeden sen proroczy. A drugi był taki, że byłem w jakiejś szkole biblijnej, tak mi się śniło i był jakiś, przychodziłem, były sale i na salach było napisane, z czego są wykłady. I zobaczyłem jakiś wykład z jakiejś tam księgi, nie wiem, nie pamiętam teraz już szczegółów, ale, bo nie o szczegóły tu chodziło, ale pomyślałem, o wejdę. Wszedłem, usiadłem, no i ten człowiek omawiał fragment, który dobrze znałem i zaczął pokazywać ten fragment od innej strony. I uwaga, to taki dodatek. Ja zawsze boję się ludzi, którzy mówią, a nie, to wszystko kiedyś tak myślałem, a teraz tak, to wszystko jest inaczej. Nie, najczęściej to nie jest tak, że Bóg nam mówi, a kiedyś to głupio uważałeś, teraz będziesz uważał mądrze. Najczęściej jest tak, że jakiś fragment rozumiemy, ale Bóg jeszcze poszerza rozumienie. Nie zastępuje jedno drugim, tylko poszerza, rozwija, pokazuje też od innej strony. I mnie to tak zafascynowało, że ten człowiek pokazał ten fragment jeszcze od innej strony, wydobył jeszcze jedną głębię. I do dziś nie pamiętam, co to był za fragment, bo to nie o ten fragment chodziło. I wtedy wybudziłem się z tego snu i taka wyraźna świadomość, taka wyraźna myśl, niedługo spotkasz takiego człowieka. I rzeczywiście spotkałem takiego człowieka, który przez wiele lat był moim mentorem i pomógł mi na nowo zrozumieć Biblię. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w życiu miałem wiele snów. Ja praktycznie co noc mam sen. I gdybym się upierał, nawet tak z ciekawości, wiedząc, że będę to nagrywał audycję jakieś 2 tygodnie temu, miałem pewien sen. No, przeżywam coś, muszę dokonać pewnego wyboru. Nic takiego bardzo ważnego w życiu, ale nazwijmy tak średnio ważne. I ponieważ myślę o tym, modlę się o tym, rozmawiam z różnymi ludźmi, więc normalne, że moja podświadomość wyprodukowała też pewien sen. I ten sen taki nie był jak tamte, że wyraźnie wiedziałem, że to Bóg, tylko tak sobie myślałem, a to na potrzeby audycji zrobię taki test.
Z tego snu wywnioskowałem coś, co ma się stać, tak, co Bóg chce zrobić. I z tego snu wynikało jasno, że to musi się stać w 2 tygodnie, więc wziąłem, wpisałem to w telefon, ustawiłem przypomnienie za 2 tygodnie. Minęły 2 tygodnie, dzisiaj już widzę tą sprawę zupełnie inaczej i oczywiście to, co z tego snu jakby wynikało, tak, to się nie stało. A mówię o tym dlatego, że niektórzy ludzie przesadzają, każdy sen próbują proroczo zrozumieć, dopatrują się jakichś ukrytych znaczeń. Co jest ciekawe, jest prosty sposób rozumienia snów proroczych. I o nim będę dzisiaj mówił. A dlaczego w ogóle o tym mówię? Dlatego, że czytamy 4 Ewangelie skompilowane do jednej opowieści i teraz jesteśmy w momencie, kiedy Jezus został pojmany przez Radę Żydowską, przez Sanhedryn. Oskarżony za to, że uważa się za Boga. Wysłano go do Piłata, ale Piłat nie znalazł nim winy, więc Piłat odesłał go do Heroda. Herod też nie znalazł nim winy, ale odesłał go do Piłata. I to jest taki moment naprawdę dla mnie niesamowity. A był zwyczaj, że raz w roku na święto Paschy Piłat uwalniał na prośbę ludu jednego więźnia żydowskiego. Rozumiecie? Zwyczaj taki. Wyobrażasz sobie, że raz w roku na Wielkanoc prezydent Polski uwalnia jakiegoś przestępcę, bo był taki zwyczaj? To wydaje się niewiarygodne. A w tym czasie przebywał w więzieniu Barabasz, skazany z innymi za morderstwo popełnione podczas rozruchów. I oto, jak co roku zebrał się tłum, aby prosić Piłata o uwolnienie więźnia. Piłat zwołał arcykapłanów, pozostałych przywódców żydowskich i lud, aby ogłosić wyrok. Przyprowadziliście do mnie tego człowieka, oskarżając go o podburzanie ludu przeciw władzy rzymskiej. Zbadałem dokładnie te zarzuty i stwierdzam, że jest niewinny. Herod zresztą stwierdził to samo i odesłał go do mnie. Żaden bowiem z czynów tego człowieka nie zasługuje na karę śmierci. Każę go więc wychłostać i wypuszczę. I zobacz, tutaj tak przy okazji taki bonus. Tak, kiedy człowiek idzie na kompromisy, mówi, jest niewinny, ale dla świętego spokoju. No właśnie, jest niewinny, to niewinny. No ale dobrze, idźmy dalej. Gdy więc tego dnia rano przed domem Piłata zgromadziły się tłumy, zapytał, kogo mam wypuścić, Barabasza czy waszego Mesjasza Jezusa? Wiedział bowiem dobrze, że przywódcy żydowscy uwięzili Jezusa, ponieważ zazdrościli mu jego popularności. Gdy Piłat zastanawiał się nad wyrokiem, żona przesłała mu wiadomość. Zostaw w spokoju tego prawego człowieka. Ostatniej nocy miałam z jego powodu niedobry sen. Tymczasem kapłani i dostojnicy żydowscy podburzali tłum, ten sam tłum, który tydzień temu krzyczał Hosanna i powitał Jezusa jako Mesjasza, aby prosił o zwolnienie Barabasza i śmierć Jezusa. Gdy więc namiestnik ponownie zapytał, którego z dwóch mam wypuścić, tłum zgodnie wykrzyknął Barabasza. A Barabasz był zbrodniarzem, pisze Jan.
A więc o co chodzi? Żona Piłata miała sen proroczy i nie potrzebowała, żeby ktoś interpretował. To jest ciekawe, że kiedy patrzymy na Stary i Nowy Testament, to widzimy jasno i wyraźnie, że kiedy wierzący mieli sny, to te sny były jasne, proste i zrozumiałe. Kiedy niewierzący mieli sny, czasami były jasne, proste i zrozumiałe, jak dla tej tutaj żony Piłata, ale czasami było tak jak faraon, który miał sen i nie rozumiał i dopiero Józef mu wytłumaczył i przez to Józef został potem premierem w państwie. Ale w każdym razie nie komplikujmy rzeczywistości. Mamy mnóstwo snów, które wynikają z naszej podświadomości, z tego, co przeżyliśmy, z różnych rzeczy. Jeżeli mówi do ciebie Bóg, mówi jasno i wyraźnie, jesteś w stanie to zrozumieć. Oczywiście to jest reguła. Życie budujemy na regułach, jednak w życiu są też wyjątki. I czasami tak jest, że masz jakiś sen i nie rozumiesz tego snu. Powiedziałem, że w życiu miałem dwa sny prorocze. I to jest i o pewnej regule. A teraz powiem o wyjątku. Miałem kiedyś sen. Nie będę opowiadał tego snu, ale w każdym razie, kiedy się obudziłem, miałem poczucie, że to był sen od Boga, więc zapisałem sobie ten sen. Ale nic z niego nie rozumiałem. I mam znajomego, którego Bóg dosyć często używa właśnie w takiej interpretacji snów. I zadzwoniłem do niego i powiedziałem, słuchaj, miałem taki sen, wydaje mi się, że to był sen proroczy, ale nic z niego nie rozumiem. On mówi, dobrze, to pomódlmy się. Chwilę się pomodliliśmy, żeby Duch Święty dał nam jasność i zacząłem mu opowiadać ten sen. A on zaczął ten sen interpretować. Ale kiedy on interpretował ten sen, to we mnie, w środku, w moim duchu, ja byłem głęboko, wewnętrznie przekonany, tak, to jest interpretacja od Boga. W tamtym momencie życia, to było około 2012 roku, absolutnie nie widziałem żadnych możliwości, żeby to się stało. To się stało, dokładnie. To, co widział w tym śnie, 23 grudnia 2024 roku. Dokładnie ten sen się wypełnił. Bóg dał mi wtedy zachętę, żebym nie rezygnował, żebym ufał, że On może rozwiązać coś, co jest nie do rozwiązania. I Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty mówisz do nas na przeróżne sposoby i że kiedy Ty do nas mówisz, my mamy to wewnętrzne przekonanie, że to jesteś Ty. Co więcej, kiedy Ty do nas mówisz, dajesz nam siłę do tego, żebyśmy podjęli to, o czym nam mówisz. Dziękuję Ci za to, że Ty do nas przemawiasz i dziękuję Ci, że jednym ze sposobów są prorocze sny. Amen.